W duchowym pejzażu Krakowa i całej naszej ojczyzny ważne miejsce zajmuje służebnica Boża siostra Emanuela Kalb, duchaczka, która zmarła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Należy więc do tych kandydatów na ołtarze współczesnych, których znano tu dobrze w Krakowie, o których pamięć pozostała bardzo mocno żywa. Emanuela Kalb, siostra Emanuela Kalb urodziła się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w Jarosławiu w rodzinie żydowskiej. Jej ojciec Ozjasz był pracownikiem bankowym, był kupcem. Mieszkali najpierw w Jarosławiu, ale we wczesnym dzieciństwie Chaje Kalb, bo takie imię otrzymała od swoich rodziców, potem nazywano ją w domu Heleną. Helena Kalb razem z rodzicami przeniosła się do Rzeszowa. Tam przyszły na świat jej rodzeństwo, bracia, siostry. W sumie było ich sześcioro w domu. Matka Ida z Friedwaldów zajmowała się domem, prowadziła ten dom. Dom bezpieczny, dom, w którym mała Helena wzrastała, pytając swoich rodziców o Mesjasza. Żydzi żyli głęboką wiarą, Żydzi galicyjscy, Żydzi, którzy mocno byli zakorzenieni w doświadczeniu Starego Testamentu. Ojciec był kantorem, zawsze w sobotę chodził do synagogi, by się modlić, a potem w domu też odprawiał nabożeństwa, śpiewał psalmy. Ta atmosfera odcisnęła mocne piętno na młodej Helenie Kalb i na jej rodzeństwie. Ojciec jeszcze przed pierwszą wojną światową, gdzieś około tysiąc dziewięćset jedenastego roku, wyjechał do Stanów Zjednoczonych szukać lepszej przyszłości dla siebie i dla swojej rodziny. Nie miał w Rzeszowie pracy, upadł bank, w którym pracował. Dlatego Uzgodnili z żoną, że on pojedzie, a potem ściągnie do Stanów Zjednoczonych całą swoją rodzinę. Ale wybuchła pierwsza wojna światowa w tysiąc dziewięćset czternastym roku i ślad po Ozjaszu Kalbie zaginął. Matka, heroiczna kobieta, prowadziła dom, opiekowała się dziećmi, ale też udzielała się bardzo mocno wobec ludzi biednych, potrzebujących we wspólnocie żydowskiej w Rzeszowie. W czasie pierwszej wojny światowej zapanowała pandemia tyfusu plamistego. Bardzo wielu ludzi chorowało. W Rzeszowie szpital był poza miastem, żeby nie roznosić choroby. Matka siostry Emanueli, matka Heleny Kalb, chodziła od domu do domu, pomagała chorym, przynosiła jedzenie, opiekowała się, była pielęgniarką, powiernicą, ale też jeśli ktoś umierał, troszczyła się o pogrzeb. Sama zaraziła się tyfusem plamistym i bardzo szybko zmarła. W domu zapanowała tragiczna sytuacja. Rodzina podzieliła dzieci między siebie ze strony ojca, ze strony matki. Helena razem z młodszym rodzeństwem, dwójką młodszego rodzeństwa, trafiła do Jarosławia i tam w czasie pierwszej wojny światowej chodziła do szkoły, tam przygotowywała się do tego życia, które było przed nią, stało przed nią otworem. W swoich wspomnieniach, które już potem pisała, w klasztorze wspominała, że były to trudne czasy, ciężkie czasy, ale była bardzo mocno osadzona w wierze swoich rodziców, którzy już nie żyli, ojca właściwie już nie było znacznie wcześniej. I ta wiara dawała jej siłę, opiekowała się młodszym rodzeństwem, zachorowała i trafiła do szpitala w Przemyślu, gdzie posługę pielęgniarek pełniły siostry felicjanki. W czasie tej choroby gorączkowała, traciła świadomość i przytomność i przeżyła takie niezwykłe doświadczenie. Zobaczyła siostrę Felicjankę, która przyszła do niej i która wskazywała jej na Chrystusa. Emanuela Kalb wyszła z tej choroby, odzyskała świadomość, odzyskała przytomność, ale to doświadczenie pozostawiło w niej bardzo głęboki ślad. Wróciła do domu, do Jarosławia i tam rozmawiała z ciotką, ze swoimi znajomymi na temat Mesjasza, na temat Chrystusa. Ponieważ w rodzinie nie było atmosfery sprzyjającej do konwersji, Helena Kalb uciekła do Przemyśla, I tam u sióstr Felicjanek spotkała też księży, którzy pomogli jej w świadomym już przyjęciu sakramentu Chrztu Świętego. Przygotowała się do tego sakramentu, kończyła też seminarium nauczycielskie, mogła podjąć pracę. W tym czasie odkryła swoje powołanie, odkryła powołanie do życia głębokiego, do życia w bliskości Chrystusa. Zdecydowała się na wstąpienie do zgromadzenia sióstr Michalitek w miejscu piastowym. Ponieważ siostry prowadziły w miejscu piastowym sierociniec, to były początki nowego zgromadzenia. Siostra Emanuela Kalb, wtedy jeszcze Helena, po przyjęciu sakramentu chrztu była bardzo gorliwą chrześcijanką. Zabrała ze sobą od ciotki dwójkę młodszego rodzeństwa i umieściła tam właśnie w zakładzie u sióstr Michalitek. Sama odbyła postulat i nowicjat. Kiedy już miała składać śluby wieczyste, przyszedł na nią ciężki kryzys wewnętrzny, kryzys duchowy, wątpliwości dotyczące wiary, które porównujemy z nocą ciemną, którą opisywał święty Jan od Krzyża. Helena Kalb miała tak wielkie wewnętrzne trudności, że ostatecznie podjęła decyzję wystąpienia ze zgromadzenia, w którym właściwie dopiero co odbyła postulat i nowicjat. W miejscu piastowym pozostało jej rodzeństwo w tym sierocińcu prowadzonym przez siostry Michalitki. Emanuela Kalb udała się do Krakowa, podjęła pracę, pracowała w banku, miała swoje pieniądze, mogła już ustabilizować jakoś swoje życie, była zaradną kobietą, myślącą kobietą. Kiedyś idąc ulicą Szpitalną, przeżyła jakieś wewnętrzne olśnienie, jakby Chrystus wołał ją. Weszła do pierwszego kościoła, który napotkała po drodze. Był to kościół sióstr Duchaczek na ulicy Szpitalnej. Przy tym kościele znajduje się klasztor sióstr Duchaczek i tam właśnie w wewnętrznej rozmowie podjęła taką decyzję, że wstąpi do klasztoru bardziej kontemplacyjnego. Kiedy usłyszała, jak siostry się modlą na chórze, kiedy usłyszała piękne śpiewy, pomyślała, że to jest właśnie to miejsce. Wstąpiła do kanoniczek Świętego Ducha i podjęła na nowo formację. Pracowała w tym czasie też jako nauczycielka w szkołach, które prowadziły siostry duchaczki, bo duchaczki to zgromadzenie wywodzące się jeszcze z czasów średniowiecza, kanoniczki Świętego Ducha. Kiedyś pracowały przy szpitalu Świętego Ducha, dzisiaj to jest teatr, w tym miejscu wybudowano Teatr Słowackiego, pozostała jeszcze część budynków starego klasztoru.
Siostry w ciągu wieków, w ciągu stuleci przystosowywały się do współczesnych czasów. Od dziewiętnastego wieku zajęły się wychowaniem dziewcząt, młodzieży, sierot szczególnie. Prowadziły szkoły powszechne, szkoły podstawowe, szkoły też czasem zawodowe, przygotowujące młode dziewczęta do pracy. Emanuela Kalb odbyła formację zakonną, odbyła formację duchową, złożyła śluby wieczyste i pracowała w różnych miejscach zgromadzenia. Wykształcona kobieta jeszcze przed wojną podejmowała różne obowiązki nauczycielki, ale też księgowej. Te wszystkie prace, które czyniła, łączyła z bardzo głębokim życiem wewnętrznym. Poznała na drodze swojego życia dobrych kierowników duchowych, wśród których między innymi był ojciec Andrasz, ale też bardziej współcześni, na przykład już nieżyjący ojciec Dominik Wider, to już po drugiej wojnie światowej. W tamtym czasie, przed drugą wojną światową, Emanuela Kalb prowadziła głębokie życie wewnętrzne. Właśnie kierownicy duchowi zachęcili ją do pisania notatek duchowych, do opisywania swoich przeżyć i dlatego w tych notatkach, które dzisiaj są opublikowane, miała, opisała, opowiedziała całe swoje życie. Od wczesnego dzieciństwa, od tych trudnych sytuacji, jakie ją dotknęły, szczególnie po wyjeździe ojca do Stanów Zjednoczonych, a potem po śmierci matki. Potem jak poznała Chrystusa, jak w czasie choroby dotknęła ją miłość Boża i jak przez siostry Felicjanki stała się chrześcijanką, bo one pomogły jej przyjąć sakrament chrztu. Jak potem zaraziła tą wiarą Jezusa Chrystusa swoje młodsze rodzeństwo, brata i siostrę. Emanuela Kalb opowiada również o swoich głębokich przeżyciach wewnętrznych. Chrystus prowadził ją drogą trudną, drogą nocy wiary. Odbierał jej te wszystkie radości, które otrzymała na początku tej drogi, kiedy poznała Chrystusa, kiedy zdecydowała się pójść za Chrystusem, a potem jeszcze bardziej za Chrystusem, poświęcając się całkowicie w życiu konsekrowanym, w życiu zakonnym. Pojawiły się wątpliwości typowe dla nocy ciemnej, poczucie odrzucenia przez Boga. Dzięki kierownikom duchowym przetrwała ten trudny czas. Przeżyła moment oczyszczenia, noc wiary, noc zmysłów, noc ducha. I Stała się rzeczywiście wierną uczennicą Jezusa Chrystusa. W czasie drugiej wojny światowej, kiedy hitlerowcy, Niemcy prześladowali Żydów, starała się pomóc tym swoim braciom i siostrom, którzy byli narażeni na wywóz do obozów koncentracyjnych, czy to do Majdanka, czy do Treblinki, czy potem do Auschwitz. Przygotowywała swoje współsiostry Żydówki do przyjęcia sakramentu chrztu, współpracowała z proboszczem Bazyliki Mariackiej. Wszystko to dokonywało się w całkowitej tajemnicy, z dala od, od ludzi, tylko wtajemniczeni o tym wiedzieli. Pomagała w przyjęciu sakramentu chrztu po to, żeby ratować tych wszystkich, którzy byli bardzo narażeni na niebezpieczeństwa drugiej wojny światowej, prześladowania Żydów. Po drugiej wojnie światowej Emanuela Kalb mieszkała w Krakowie, prowadziła głębokie życie wewnętrzne, żyła długo. Zmarła w osiemdziesiątym siódmym roku życia w Krakowie. Bóg dotknął ją różnymi doświadczeniami. Straciła słuch, nie słyszała, kontaktowała się ze swoimi bliskimi, pisząc na karteczce, ale znalazła też zrozumienie ze strony współsióstr, które rozumiały jej doświadczenie, doświadczenie Żydówki, która świadomie przyjęła naukę Chrystusa, która świadomie wybrała Chrystusa i poszła za Chrystusem, narażając się na niechęć ze strony rodziny, ze strony najbliższych, szczególnie ciotki w Jarosławiu, która się nią przez jakiś czas opiekowała ją, nią i jej młodszym rodzeństwem. Emanuela Kalb również odkryła tajemnicę miłości, która może ofiarować siebie samą. Chciała być żertwą ofiarną za swój naród. Rozumiała, jak ważne jest poznanie Jezusa Chrystusa i dlatego gorąco modliła się za swoich braci, za swoich siostry Żydów, prosząc Boga o łaskę nawrócenia, o łaskę poznania Jezusa Chrystusa. Szczególne cierpienia związane z brakiem słuchu, z tym takim ograniczeniem kontaktu ze światem, niemożliwością przekazania tego wszystkiego, co czuje w swoim sercu, ofiarowała za tych, którzy chcieli poznać Żydów, którzy chcieli poznać Chrystusa za swoich braci Żydów.
Ale miała też taki drugi moment, bardzo ważny. Rozumiała, jak ważny jest kapłan w poznawaniu Chrystusa, jak ważna jest jego posługa, jak ważna jest posługa tych, którzy prowadzą do Chrystusa, którzy jednają człowieka z Bogiem. I dlatego też postanowiła ofiarować swoje życie za kapłanów przeżywających trudności, szczególnie trudności wiary, trudności związane z celibatem, zdradę kapłaństwa. Modliła się za konkretne osoby, ale też modliła się ogólnie za wszystkich kapłanów świata, którzy przeżywają trudności. Żyła w czasach, kiedy ten kryzys powołań dotknął już wielu kapłanów na Zachodzie, ale również dotykał kapłanów w Polsce. I ta jej wrażliwość na te problemy, jakimi żyje Kościół, były czymś no, bardzo ważnym, czymś bardzo istotnym. W Krakowie obok tych wybitnych kierowników duchowych mogła poznać również kardynała Karola Wojtyłę, który często przychodził do sióstr duchaczek na ulicę Szpitalną, szczególnie w czasie nowenny przed uroczystością zesłania Ducha Świętego. Bardzo cenił charyzmat, jaki miały siostry duchaczki, bo z jednej strony praca z młodzieżą, praca z biedną młodzieżą, a z drugiej strony otwarcie się na działanie Ducha Świętego. Ten charyzmat, który był związany z ich założycielem. Te spotkania pomogły umocnić wiarę siostrze Emanueli Kalb. Rozumiała, że ma kontakt z kimś ważnym, z ważną osobą, z ważną istotą, z ważnym człowiekiem. Posługa kierowników duchowych, ale też biskupa krakowskiego umacniała siostrę Emanuelę Kalb w jej powołaniu. Odeszła do domu ojca otoczona miłością sióstr, które rozumiały jej życie, rozumiały jej wewnętrzne rozterki, przeżywanie nocy ciemnej. Siostra Emanuela Kalb dzięki kontaktom z karmelitami poznała świętego Jana od Krzyża, czytała świętego Jana od Krzyża, czytała świętą Teresę Wielką. Bardzo rozumiała, szczególnie Teresę Wielką, która przecież też wspomina w swoich dziełach o tym, że pochodziła z rodziny żydowskiej. Nawet Teresa Wielka pisała w ten sposób, że w jej żyłach płynie krew Pana Jezusa, w sensie przynależności do narodu wybranego. Siostra Emanuela Kalb rozczytywała się w mistyce chrześcijańskiej i potem, kiedy sama otrzymała tą szczególną łaskę, łaskę poznawania Chrystusa, doświadczenia nocy ciemnej, zmysłów i ducha, rozumiała, że to jest Boży plan, taka jest Boża pedagogia. Jeśli Bóg kogoś kocha, tego prowadzi przez próby, przez doświadczenia, pozwala mu się oczyścić już tu na ziemi po to, aby móc potem oglądać Boga twarzą w twarz. Siostra Emanuela Kalb należy do tych pięknych postaci duchowości krakowskiej, życia duchowego Krakowa i jest wzorem takiej osoby, która odważnie szuka Chrystusa. Mając doświadczenie wiary Starego Przymierza, wybiera odważnie Jezusa Chrystusa, idzie za tym Chrystusem i ponosi wszelkie konsekwencje swojego wyboru, ale doświadcza niezwykłej bliskości Chrystusa. Ta bliskość Chrystusa sprawia, że ma siłę, że mimo niewysokiego wzrostu, bardzo skromnej budowy ciała, Emanuela Kalb jest takim wielkim bohaterem, bohaterką naszych czasów. Pociąga, ciągle pociąga do Chrystusa tych, którzy szukają, tych, którzy chcą odważnie pójść za Mesjaszem, za tym, który również i dziś, w trudnych czasach, wielkich prób, jakie przychodzą na współczesne społeczeństwo, na współczesny świat, również i na Polskę, pokazuje, że warto wybierać Chrystusa, że warto iść za Chrystusem, ponosząc konsekwencje tego wyboru, cierpiąc, doświadczając różnych trudności. Emanuela Kalb dzisiaj jest dla nas wielkim wzorem i przykładem otwarcia się na Chrystusa i pokochania Chrystusa całym sercem.